Teraz Play dla firm. Masz trzydzieści dni, żeby wymienić smartfona, zmienić ofertę lub zrezygnować. Widzę, że gracie fair.
Trener!
W biznesie jak w sporcie trzeba grać fair.
To znaczy?
Teraz trener może testować Play przez trzydzieści dni.
Jako trener też muszę najpierw wypróbować, przetestować zawodnika, żeby podjąć właściwą decyzję.
I dokonać dowolnej zmiany. Wymienić
smartfona.
Zmienić ofertę.
Lub po prostu z niej zrezygnować.
Moja intuicja podpowiada mi, że będzie to zwycięska taktyka. Gdzie mam podpisać?
Oto!
Przejdź do Play dla firm tak jak Adam Nawałka i przekonaj się, jak działa nowy program Fair Play. Tylko w Play możesz w ciągu trzydziestu dni wymienić smartfona, zmienić ofertę lub całkowicie z niej zrezygnować. Play. Najczęściej wybierana sieć w Polsce.
Play dla firm.